Zobacz, żono, słabo u nas z grzybami. Ledwo jednego znalazłem.
No to nieudany spacerek miałeś.
No, wygląda na zdrowego. Prawdziwek.
Wygląda na zdrowy.
Zdrowy, masz rację. Trochę tu wszystko pozarastało nam. Dzisiaj będzie chyba dzień porządków. Patrzcie, jaka ładna. Odsuń się, malutki. Wynocha, wynocha. Odsuń, już stąd. Odejdź stąd. Odejdź, odejdź.
Przy ostatniej pracy popsułem już do końca tą piłę, a dokładnie popsułem naciąg łańcucha. Na szczęście okazało się, że takie rzeczy można domówić i przyszedł mi taki mały dżinksik za całe 14 zł. No ale to taniej niż kupować nową piłę. Wymieniam i będę mógł się zabrać za te połamane przez ostatnią wichurę gałęzie w sadzie. No dobrze, to piłę mam już naprawioną i mogę poobcinać te złamane konary. I powiem wam, że to był dobry pomysł, żeby zostawić to drzewo jeszcze na tydzień. Dzięki temu te śliwki całkiem ładnie dojrzały. I powiem wam jeszcze tylko, że no gdyby się to drzewo nie zwaliło, to my byśmy tych śliwek nie zobaczyli, no bo one są na 5 metrach rosną.
Wychodzi na to, że na jesieni będzie potrzebny mi ten rębak. Okej, uprzątnąłem. Tutaj też tą świeżą, tą młodą śliwkę, no bo ona jest młoda. To zasmarowałem, taką miałem jeszcze z tamtego roku maść ogrodniczą. Tam widzę, że na górze to trochę jeszcze śliwek jest. Tu nie smarowałem, bo z kolei ta jest i tak mocno przepróchniała. Zresztą skończyła mi się ta maść na tamtej ranie. A, no właśnie, jak tu już jestem, dawno nie zaglądałem do winogron, a chyba tu się coś, no tak, zaczynają dojrzewać. Pewnie jeszcze kwaśne. Tak, widzę, że jeszcze trochę. Kompocik się robi. I nalewka gotowa. Znaczy jest nalewka gotowa. Nalew, bo to jeszcze potem trzeba będzie przecież przecedzić, do śliwek dodać cukru i tak dalej, i tak dalej. Jak pamiętacie, ja przywoziłem prawie za każdym razem sobie cegłę. Całkiem sporo już jej tutaj zgromadziłem. Tylko że ta cegła jest trochę wilgotna. To ją z tego miejsca dzisiaj przeniosę. Ułożę tak, żeby mogła się lepiej suszyć. I przy okazji też posegreguję, zobaczę, które z nich się rzeczywiście nadają i są ładne, żeby poszły tutaj na tą podmurówkę, pod samą belkę, a które nie i które wykorzystam w inny sposób.
No cóż, to zabawa wygląda tak, że biorę cegłę, patrzę, czy się do czegoś nada. Ponieważ będą ustawione cegły pod podwaliną w ten sposób, to najistotniejsze dla mnie jest, żeby ta płaszczyzna była w miarę ładna, więc taką cegłę sobie będę, o na przykład tak jak tą, ona tu jest odłupana, więc ją odrzucam, a później te odrzucone będę musiał ułożyć. Natomiast ta jest w porządku, tylko jest trochę jeszcze w zaprawie, to ją lekko podczyszczam i ułożę tam z boku. Nudna, żmudna praca. Mam też takie stare dłuto. Trzeba jeszcze pamiętać, że cegły mają swoje strony. O, to jest na przykład, zobaczcie, zniszczony fragment, ale to jest ta strona, która jest, ma takie dwa paski, ona powinna iść od tyłu, a tu jest strona gładka i ta jest czysta, więc ta cegła jak najbardziej może mi się przydać. Co mały, znudziłeś się?
No dobrze, to tyle zrobiłem. Tu będzie, to zresztą widzicie, jak będzie wyglądała ta rolka pod podwaliną. Różne są te cegły i fajnie. Myślę, że będzie fajny efekt. Na razie przerywam tą pracę. To jest takie zajęcie na wolne chwile. Na odpoczynek w wolnych chwilach. Trochę jesiennie <laughs> zrobiło się na siedlisku. Dzisiaj taki krótszy odcinek, ale nadrobimy to w następnych. A z naszej strony to już wszystko. Bardzo dziękujemy za oglądanie, a jeśli się Wam podobało, to dajcie dyla. Dziękujemy i dobranoc.